Uszanowanie towarzysze, witam was w najnowszym odcinku z gry Counter Strike dwa. Jak ja to nagrywam, weszła nowa aktualizacja do C S A, która dodała pięć nowych map. pięć nowych map, dwie na skrzydłowy, trzy na e, turniejowy i do tego dwie kolekcje, z która ta druga, a chroma, bo właśnie sprawdziłem, mi się bardzo podoba, więc e, lecimy. Dzisiaj te dwie nowe mapy ogramy, więc let's go, towarzysz. Hello, man. Dobra, jak ja to nagrywam jeszcze, jeszcze przed podsumowaniem tej aktualizacji, takiej ogólnym, a chcę, mam zamiar coś takiego nagrać. I nie ma kamerki, bo mi wywala program. A to mapa wygląda jak Ancient, tylko w wersji takiej, no wiecie. Dobra, jak... Nie grałem jeszcze na tych mapach, przyznaję. A, A tu całe można plantować. To ciekawe, więc pierwszą rundę graliśmy. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, bardziej w uszy tej aktualizacji, dodanie dźwięku wyciągania noża. Zmiana. To me, to me, to me. Low H P, low H P. Right. No, no, behind, behind. Dobra, mam nowe słuchawki, więc też sobie testuję. No i ten dźwięk wyciągania kosy to taki... No, niektórym może się podobać, ale mi się akurat, powiem, niezbyt podoba. Powiem. Powiem, że mi się niezbyt podoba. Ponieważ grzmi, jakbym bardziej coś ostrzył. Jeden leży. Nie wiem, gdzie tu rzucać smoki, więc... Tam się... Nie wiem, czy można wejść? Nie, nie można.
Ale tu dźwięki. Dobra, ta mapa mi się akurat podoba, bo grałem już na poprzedniej. Grałem już na poprzedniej, bo nagrywałem już ten odcinek, ale niezbyt mi dobrze wyszedł, więc... E, ale ta się mi mega podoba, ta mapa. Ona mi się podoba bardzo. Chociaż nie wiem, jak będzie po anty, e, po T, ale mi się bardzo podoba. Tak samo jak ta kolekcja Chroma. Bo właśnie mi brakowało takiej kolekcji, która jest praktycznie cała biała. Właśnie mój brat bardzo lubi te białe kolory, więc mu się na pewno będzie podobała ta Chroma. I w sumie mi też się podoba. Nie jest jakaś super, że od razu bym sobie jej całej nie kupował, ale nie jest zła. Jest całkiem ładna. Oh shit, sorry, sorry man. A co zmienili ten, ten elitarny, zmienili jego wygląd? Bo on tak nie wyglądał, ten elitarny. Chyba że to jakiś inny skin. Jak to jest elitarny, to naprawdę. Wezmę. To mi już się pierdoli na łeb. Dobra, nie będę puszczał w sumie. Dobra, wiem gdzie są. Widziałem go. Dobra, zagram se eko, skoro mój nie może... No i żem dostał. Ugrasz to, chłopie? Mhm. Ja pójdę tym razem w tą drugą stronę. Dobra, on tutaj nie pójdzie.
Ej no, zmienili. Chyba że to jest jakiś bardzo wysoki stan. Ale nie sądzę, że on tak wyglądał. Jak ktoś wie, to niech mnie poprawi. Taki bardziej żółty jest, to tak powiem. Przecież ja go ostatni raz w C S G O widziałem, więc... Ale dźwięki tu są. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale są. Sasy. Plus. Oh shit. Ale widoki też tu ładne. Nice. Okej, to ja zagram jak gówno tym razem. A, trochę się zbyt bardzo skupiam, przez co nie gadam. G G. Hmm, dobra. Gram jeszcze jedną, tak na, na lepsze pokazanie tych map. Dzisiaj bez kamerki, tak przy okazji, bo Cia, bo mama się zepsuła. A więc gramy teraz tą drugą mapę. I czym ona się różni? To już jest bardziej atak na jakąś willę. Tak sobie zobaczyłem. Więc na niej już grałem jedną gierkę. Ale czy jest jakaś... Ale to jest gorsza według mnie mapa niż tamta. Można zrobić... Można zrobić sneaky beaky w basenie. Ale sama... Nie no, tamta mapa jest znacznie ładniejsza. Taka luźna opinia. No i czy gramy z debilem, to co innego. Hello man. Where are you from?
Sweden.
Mhm. Ah. Wezmę na tego. Na Bogdana Bonera. To jest najlepszy taktyka. Kiedy budzą cię odgłosy imprezy w garażu. Bądź pod numer sześć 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 i tak dalej. Ważne, że ugrałem. Raczej, raczej na piętnaście procent. Yeah. Dobra, lecimy tędyk. Tu bym rzucił w sumie smoka. No przecież tego kurwa widzisz! Co to miało być?
Przecież go widziałeś. Dobrze, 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 dobrze. Nie, nie, tak, tak. Nice! I tak to się kurwa robi. Y up, up. Up, up. To jest up, up. This is up, up. Nie wiem, czemu to na głos sobie powiedziałem. Nawet nie wiem, jak go zabiłem. Nawet nie wiem, jak tamten zginął. Myślałem, że dwóch zostało. Up, up. It's not up, up. Okej, okej, mam zajebisty fragment. Będę cały czas mówił na to up, up. Do każdego gracza będę na to. Który musiał, musiał, myślałem, że mi wyciszyło grę. Bo mi wyciszyło na chwilę grę w O B S-ie. A to chyba przez to, że była taka cicha. Dobra. Ja teraz będę każdemu gadał, że to jest up, up. Nice, good job. Sorry, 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 sorry man, sorry man. Okej, okej. Sorry man. Muszę ten jak przejść. Nie spodziewałem się tego. Trzeba na starą rosyjską taktykę.
G G. No dobra, towarzysze. No nie wyszła ta druga gierka, ale może uda nam się wbić nagrodę. Znaczy się mi wbić. Dobra, proszę. Okej, co tygodnia? No kurde. Co to ma? Nie no, ten skin akurat ładny. I to jest z tej kolekcji, to mi się podoba. A ten to co to? Ten też z tej nowej kolekcji, ale czy mi się podoba? Nie, scout lepszy. Dobra, zobaczmy, po ile ten scout chodzi. Z ciekawości. Dobra, i on kosztuje trzydzieści sześć groszy. To nie jest dużo, ale czy jest mało? Jestem skłonny tyle za niego zżądać. Więc e, dodatkowe potwierdzenie, ale to już zrobię poza odcinkiem, więc Carbonara, towarzysz. E, więc żegnam was, towarzysze, miłego dnia. No, naura.